Nazywam się Sylwia Strzelec. Od 2020 roku jestem rodziną zastępczą, a od 2023 roku prowadzę rodzinny dom dziecka. Obecnie opiekuję się dziećmi w wieku od 2 do 17 roku życia. Opiekując się taką ilością dzieci na co dzień, brakuje mi czasu oraz środków finansowych na to, żeby stworzyć fajną przestrzeń do zabawy dla nich. Z propozycją stworzenia czegoś wyjątkowego przyszło do mnie Buglo.
Cześć, tu Buglo TV. Dzisiaj mamy bardzo pracowity dzień. Przyjechaliśmy tutaj razem z naszą buglową ekipą, z koleżankami i z kolegami do rodzinnego domu dziecka, aby zrobić wiele pożytecznych rzeczy. Zobaczcie co. Chcieliśmy uatrakcyjnić dzieciom przestrzeń ogrodu i czas, który tam spędzają. Podarowaliśmy więc wyjątkowy plac zabaw od Buglo.
Cześć, jestem Sebastian. Dzisiaj będę sprawdzał, co tu się dzieje w podwórku.
Wykonujemy dzisiaj dla Was kwietniki z całą tutaj ekipą. Aktualnie docinamy deski na kwietniki.
Szlifujemy deski na doniczkę, na kwiaty.
Doniczki z palet, coś takiego.
Coś takiego, dokładnie.
Marysia, czemu nie pracujesz?
Bo ja generalnie jestem leniwa i tylko tak chodzę wszędzie i udaję, że tutaj coś porobię, tam coś porobię, a tak naprawdę nic nie robię.
A tak.
Malowałam z blatem płot.
A ty, ciocia, co robisz?
Jem pysznego arbuza.
<laughs> Tylko tyle robisz?
A, tylko tyle i aż tyle. Ale ja mam propozycję, żebyś wszystkich zaprosił na arbuza.
Arbuz!